Siemaneczko, z tej strony Olo sześć pięć cztery pięć, a dzisiaj zagramy sobie na serwerze, który podam w opisie. No więc zaczynajmy. No to jest serwer Multi Hard. Pójdziemy dzisiaj na Free Build. No. W sumie gram tu z kolegą z klasy, ale no długo już tu gramy. I jeszcze wbijemy sobie na działkę, pokażę wam całą działkę. Uff. Muszę sobie coś zrobić. No. Już. No teraz jest git. Emeraldy odłożę. No, dobra. Pokażę wam po, wam na mój pokój. To jest mój pokój. Przedstawia się tu. To jest pokój Niko. Oczywiście Niko. Mu tam z glina wystaje, bo robiłem tutaj taki drobiazg fajny. To wy... A. Dobra, masz i masz. Masz. I masz. No. Yy, może Niko wbije, nie wiem. Może wbić, albo... No i nie wiem, to zagramy sobie tutaj, zaraz przygotujemy się do, do nie wiem czego, ale do czego się przygotujemy, no i finito, dobra, przygotujemy się, przygotowanie. Ciacho i złote jabłko. Warp miasto P V P. O, jest lajtowy ziomek. Nie lajtowy blej. Ma skin samolot. Wow. Wow, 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 wow. Miłosz dziewięć dwa sześć. Spoko. Spoko, to... Dobra, nie jesteśmy takimi głupkami. No dobra, krótkie P V P, dziękuję bardzo. Fajne P V P. Lightowy Play ma ze mną prawdopodobnie sojusz, nie wiem. No, może ma, może nie.
Spoko. Może lightowy mi dać E Q? No spoko. Mietla. No to idziemy sobie na home, bo nie ma tu co robić. Spawn. No ogólnie tak wygląda spawn na jeden siedem ten serwer. Tu jest Fechmistrz, tu jest doktor Hell, tu jest Madzia, tu jest Isnea, Globox, Globox dziwnego skina ma. I Wrunex i Shiraize, fajny. Fajny ten, po, bo pomógł mi w szukaniu kowadeł, w szukaniu kowadeł. No. Nie wiem, co to wam tu jeszcze pokazać. No, teleporty. O, teleporty. Al, dobra, wbijemy na homa. Sprawdzimy, czy Niko wbił. O, wbił Niko. Cześć, cześć, cześć. Cześć. Ej, no co ty zrobiłeś? Zwierzęta mi uciekną. Nie mam. Nic, nie mam, nic. Dobra. Więc... Alleluja. Może masz tu kobla. To znaczy. Dobra, tu jest moje kupro. Pokażę wam. Takie ku. Miecza nie mam, bo zginąłem i się itemki usunęły. Wiem, że teraz myślicie, że jestem na tyle głupi, żeby zginąć i utracić itemki wszystkie. Dobra, idziemy do kopalni. Na pewno się pytacie, dlaczego z łukiem. Nie wiem, z-, dlaczego z łukiem. Ale pokopiemy sobie trochę kobla tego. No. No i kopiemy. Nie wiem, powinienem kopać to poza odcinkiem, ale co ten gościu robi? Pokaza-, pokażę wam coś, pokażę wam coś. To uś. No właśnie, pokażę wam.
Boże. Dobra. Gdzie jest ten gościu? To mnie ciekawi. Jest. No i zobaczcie, jak on pieron wygląda. Zobaczcie. Zobaczcie. Zobaczcie, szybko, szybko! No, jest. Dobra wygląd, dobra jest. I P będzie w opisie, tak jak zwykle. A w, już żadnego, ja żadnego serwera nie nagrywałem. Ale cieszcie, cieszcie się, że w ogóle coś wstawiłem. Sorry. Co? Daj diaksa? Nie dam mu diaksa. Jestem niemiły. Dobra. Home. Mamy takiego sąsiada, jak nie mieliśmy enchantu na trzydziesty level, chodziliśmy sobie tak. Fapką można tylko otwierać drzwi. Inaczej nie. I tak robiliśmy. Wchodziliśmy tutaj i sobie enchantowaliśmy z tym kolegą. Lejtowy ziom. N Q. Sorry, że caps lock mam. Yy. No dobra, to kończymy z tym nagrywaniem, bo nie wiem, ile już nagrywam. No to... Yy, czekajcie, wyjdę do pokoju, bo będzie głupio. Albo nie do pokoju, pokażę wam moje fajne dzieło. Zobaczcie. Zobaczcie. Moje dzieło. Zamek. Cześć, siemanko. Dobra, kończymy ten odcinek. I P będzie w opisie. I pa, nara.